Skoro spotykamy się w tym unboxingu, to prawdopodobnie wiesz, o jakiej maszynie będę mówić. Ale jeśli nie wiesz, to podpowiem Ci, że A. Maszyna, o której dzisiaj opowiem i którą Wam zaprezentuję, w dwa tysiące osiemnastym roku wygrała w naszym plebiscycie na najlepszą maszynę do szycia. W dwa tysiące osiemnastym roku, czyli podbiła Wasze serca. Jak będzie w dwa tysiące dziewiętnastym? Zobaczymy w styczniu. Podpowiedzi ciąg dalszy. Punkt B. Ma bardzo dużo akcesoriów standardowych, ma sztywną walizkę do przykrywania, ma stolik powiększający pole pracy i ma trzy, przynajmniej trzy super rzeczy, które sprawiają, że jest to maszyna dla początkujących, dla średnio zaawansowanych i bardzo zaawansowanych. A mianowicie mamy regulację docisku stopki i to aż do sześciu stopni. Mamy do dyspozycji, poza regulacją docisku stopki, rozbudowany transport aż siedmiopunktowy i mamy całą masę gadżetów takich jak obcinanie nici, pozycjonowanie igły góra-dół, płynne sterowanie od lewa do prawa i to wszystko zamykam w jednym punkcie nazywany, nazywanym przeze mnie ultra udogodnieniami. Jaka to maszyna? Janome pięćdziesiąt sześćdziesiąt D C przed Państwem. Jedna z lepszych, mocniejszych i bardziej uniwersalnych maszyn elektronicznych dostępnych na polskim rynku. Co ma w sobie takiego świetnego? Zaraz Ci pokażę.
Mocne top dziesięć ultrafunkcji, które znajdziesz w tej maszynie, to jeszcze nie wszystko. Teraz chciałabym Ci pokazać, jak pięćdziesiąt sześćdziesiąt D C radzi sobie z różnymi materiałami. Można byłoby ją, używam kolokwializmu, przeczołgać i przetyrać po naprawdę bardzo różne, różnorodnych materiałach. Szyłam na niej szyfon, szyłam na niej różnorodne dzianiny, szyłam na niej skórę, jeans. Zero problemu. I pokażę Wam teraz kilka reprezentatywnych przykładów. Zobaczcie, jak radzi sobie z różnymi materiałami.
To zaledwie kilka próbeczek, a tak jak mówię, spokojnie, jeans, skóra, grubsze, cieńsze. Zawsze możesz nas odwiedzić i sprawdzić, jak pięćdziesiąt sześćdziesiąt radzi sobie na żywo z różnymi materiałami i jestem spokojna o to, że te testy wygra. No i cóż, chyba nie pozostaje to już w ogóle żadnym tematem do dyskusji, że ta maszyna to rzeczywiście sprzęt zarówno dla osoby początkującej, która szuka po prostu czegoś, co bardzo ułatwi i pomoże w stawianiu pierwszych kroków, jak i, a właściwie pewnie przede wszystkim, jest to maszyna dla osób, które miały już kilka sprzętów i szukają czegoś, na co mogłyby się przesiąść. Janome pięćdziesiąt sześćdziesiąt D C to nie bez przyczyny maszyna, która w dwa tysiące osiemnastym roku została okrzyknięta, mm, maszyną roku i wybierana przez tak wiele osób, czy to naszych klientów, czy kursantów. Jeśli masz jakiekolwiek pytania co do tego sprzętu, e, chcesz, e, wiedzieć jeszcze więcej, napisz komentarz. A jeśli chcesz wiedzieć więcej tego, co się u nas dzieje i chcesz obserwować nasz kanał i być z nami zawsze na bieżąco, kliknij czerwony przycisk, subskrybuj. Do zobaczenia.